No cześć widzowie, ja jestem Baltazron, troszeczkę bardziej wyspany niż ostatnio i przychodzę do Was z drugą częścią materiału poradnikowego, w którym omówimy sobie losy mojej Huntresski, która już dotarła do endgame'u i robi wczesne mapki. Omówimy sobie, jak wyglądała kampania, jakie są problemy, jakie są rzeczy, które to widzu musisz drogi uwzględnić, aby tych problemów nie mieć. No i cała progresja, drzewko pasywne, itemy, na co zwracać uwagę. Warto dodać, że na tej postaci praktycznie ani razu nie wchodziłem trade'a, co prawda sprzedałem tam może z jakieś dwa itemy, docelowo ta postać jest praktycznie grana jak na SSF-ie, więc tu widzu nie martw się, nie ma kosmicznego budżetu, którego ty na pewno nie spełnisz. Widzu, ja tutaj gram itemami, które sam skrafciłem albo podniosłem po prostu z ziemi, to niech po niektórych itemach będzie widać, jakie fatalne są i jeszcze jak nic tak naprawdę nie dają. Oczywiście widzu chciałbym cię jeszcze odesłać do mojego pierwszego materiału, w których opowiadam, jak przejść akt od pierwszego do trzeciego oraz do pozostałych materiałów na kanale. Tych materiałów teraz jest dużo, no bo mamy maraton z POE, a więc rozpoczynamy. No i co? Myślę, że naszym jakby pierwszym krokiem, od którego rozpoczniemy, będzie omówienie naszych gemów, naszych skilli aktywnych. No i oczywiście główne źródło obrażeń, niezmiennie Lightning Spear, większość osób to gra, z supportami Martial Tempo, Volt oraz 25% More Elemental Damage. Pozwolę sobie nie mówić tej nazwy, bo jej nie umiem przeczytać. Armament. Armament. No jednak umiem. Oczywiście, gdy będą pięcio- i sześciolinki, to będę na bieżąco kombinował. Na chwilę obecną jeszcze co tutaj włożyć nie wiem. Detonacja naszego Explosive Speara połączonego z Stormlancą, to może sobie najpierw te dwa spele omówmy. Stormlance i Explosive Spear, nasze główne źródło single target damage'u. Stormlanca z Electrocute build-upem, którego zaraz w ogóle będę musiał zmienić, natomiast on tutaj jeszcze był ze starego techu. Lightning Exposure i Conduction. Dodatkowo Overabundance, Fire Infusion i Consecrated Effect, czyli mamy zwiększony limit naszych dzid, mamy dodatkowy damage od ognia i mamy area damage. Tutaj są rzeczy typowo techowe. Jeszcze warto zaznaczyć, że w momencie, kiedy rzucamy nasze dzidy, możemy ich rzucić w sumie 5, to znaczy 3 elektryczne i 2 ogniste i naszym Thunder Leapem to wysadzamy i to stanowi to jest combo na nasz single target. Rzucamy 3 dzidy takie, 3 dzidy takie i w to po prostu lipujemy. Ten leap zadaje połączenie tych wszystkich obrażeń, to znaczy mamy 2000 powiedzmy no DPS-u, ale hit z leapa, hit z Explosive Speara i hit ze Stormlance. Jest to potrzebne, ponieważ ogólnie co do zasady Lightning Spear nie czyści najlepiej single targetu. I to jest właśnie dosyć duży problem tego bolidu. Single target i oczywiście będę nad tym pracował. Oczywiście techy, to znaczy Wind Dancer połączony z Blindem i Maim on Hitem, w momencie kiedy to zbiję na Wind Dancera.
Herald of Thunder połączone z Elemental Focusem i Innervate'em. To jest dodatkowe źródło obrażeń i teraz jest to coś, widzu, w końcu, czego mogę się pochwalić, co zrobiłem tak, żeby w końcu się nabijały Frenzy Charge. Bo widzu, jak sobie rozwiniesz Lightning Speara, to masz w dolnej części, że w momencie, kiedy skonsumujemy, przepraszam, Frenzy Charge'a, nasz Lightning Spear dzieli się na trzy dodatkowe i jeszcze zadaje 50% more obrażeń. I już Ci, widzu, teraz mówię, jak my te Frenzy Charge generujemy, bo jest to banalnie proste i niestety nie wpadłem oczywiście na to, ale podpatrzyłem to u polskiego streamera Piotra Maciejczaka, także widzu, zachęcam Cię, żebyś wpadł do kolegi. Nasze generowanie Frenzy Charge polega na tym, że gain Frenzy Charge when you freeze, electrocute, przepraszam, or pin. No i my którąś z tych trzech statystyk, nazwijmy to, nabijamy. I nabijamy za pomocą tych oto Kitokos Current rękawiczek. Lightning damage from hits contributes to electrocution build-up. Mi te rękawiczki na szczęście dropły, nie musiałem ich kupować. Z tego, co się orientuję, to one wczoraj na trade'zie kosztowały na softcore oczywiście coś koło 4 egzaltów. Także widzę, to nie jest duży budżet, ale no mówię, mi te rękawiczki na szczęście dropły, więc miałem je powiedzmy za tak przysłowiową frytę. I widzę, w momencie, kiedy Lightning damage from hits wchodzi nam jako Electrocute, dostajemy z Combat Frenzy Frenzy Charge'a, którego spendujemy naszym Lightning Spearem. I może to jest dobry moment, jeszcze nie wchodząc w drzewko, żebyśmy sobie odpalili jakąś mapeczkę. Nie będę jeszcze jakoś specjalnie boostował, ja też widzę, dopiero na mapki wszedłem niedawno, tak naprawdę wczoraj przed położeniem się spać. Tu idziemy sobie tutaj, jak widzisz, tych mapek zrobiłem tylko, no nie wiem, tutaj było z kilka. I będziemy sobie teraz omawiać krok po kroku gameplay, a dopiero potem mięsko, czyli zobaczysz moje drzewko pasywne. No, robimy sobie lokację Blooming Fields i widzu, ten build naprawdę, jeśli chodzi o paczki wrogów, to chodzi. To naprawdę chodzi, widzu, będziesz bardzo zadowolony w endgame'ie. Ja na przykład na defensywę aż tak nie narzekam, no ale oczywiście robię wczesne mapki. No jak widzisz, widzu, to jest piękne, stare PoE z Heraldami. Cyk, pyk, wszystkie moby wybuchają praktycznie zza ekranu. Oczywiście jest problem, kiedy pojawi się przeciwnik złoty, bo już w single targetu takiego damage'u nie mamy. Oczywiście to jest, widzu, to, co mówiłem w moim materiale dotyczącym mojej koncepcji buildu. Tutaj faktycznie pojawia się trochę problem z maną. I mam pewien pomysł, jak tą manę rozwiązać, ale na razie mi trochę brakuje punktów, a chciałbym jeszcze rozdać w damage. I widzisz, widzu, to jakiś czas, o, te moby pięknie to widać na nich, są takie zaelektrykowane, są cały czas walą w nich takie piorunki. I to jest właśnie ten electrocute, dzięki któremu nasi przeciwnicy stoją w miejscu. Właśnie tak oczywiście zagadałem i nie zwracam uwagi, co robię, ale mobki, no wiadomo, powinny spływać trochę, zanim podejdą.
Co do zasady, widzu, to jest też twój walor defensywny, ponieważ mob, który jest na stunie, nie wykonuje ataków. Niewykonywanie ataków, twój effectiveness HP pool się zwiększa, prawda? No także to jest znowu super sprawa. Chciałbym jakiegoś rerka zobaczyć, bo chyba jeszcze nie widziałem, tu coś będzie. No to jest rzeczywiście też, widzę, mapka tier 1, jestem świadomy, że później będzie. No, na razie te mopki spadły w miarę luźno, ale jakby na przykład był jakiś mob z większą, o, tutaj większa ilość życia, rzucamy 3 dzidy, eksplozję i nic mu nie zadałem. No, bo jest tak nabustowany. No ale docelowo, bo widzu bossy najlepiej opłaca się właśnie klepać połączeniem tych lanc. Jeszcze będę kminił, jak ten single target zwiększyć. Prawdopodobnie to ostatecznie skończy się tak, że będziemy skalować po prostu damage Lightning Speara, ale ja jeszcze go na tyle nie mam, żeby utrzymywać go z maną. I więc jest problem tutaj tak naprawdę z maną, nie z damage'em. Gdyby mana się jakoś mi recoverowała sama, no to damage bossy by się znalazł oczywiście. No. I jeszcze, widzu, zaraz jak będę omawiał itemy, to zobaczysz, że no tak naprawdę na itemach gram kwaśnych. To są przeciętne itemy, które tak naprawdę no każdy gracz, który po prostu ma Exalted Orba, może stworzyć. Tam nie ma nic, poza może wandem, przepraszam, nie wandem, tylko spearem oczywiście, nie ma tam nic takiego, co by wymagało jakiegoś, nie wiem, pory craftingu, że to jest 50 divine'ów, 100 divine'ów. Nie, absolutnie, to są podstawowe itemy z ziemi. Jak widzu widzisz, mapki chodzą w bardzo przyjemny sposób, także zaraz już się cofam do bazy, to później sobie tą lokację dolutuję. No nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, uciekacz. A, możliwe, dobra, widzowie, to jeszcze coś do was popierdzielę, żeby te moby wyczyścić w tle i żeby nie było głuchej ciszy. No, ale jeszcze na pewno nie wykminiłem, jak tutaj do końca skalować defensywę high end game'owo, no bo tak, mamy na pewno evasion, mamy max life'a. No tylko ten build jakoś specjalnie do max life'a do ekstra dostępu nie ma. Energy Shield mi się trochę tutaj nie widzi, tu braknie punktów na pewno. A jeśli chodzi o evasion, no to wiemy dobrze po Rangerce, że evasion, kiedy nie one-shotujesz ekranu do przodu, nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo Rangerka miała ten plus, że na wielkim range'u grała. No Huntresska aż tak wielkiego range'a nie ma. A może mi się uda? Ucieczka? Dobra, jesteśmy, także mogę już skończyć robić small talk tak zwany. I widzowie, to co miśki lubią najbardziej, ale zaczniemy od itemów. Widzowie, Spear. Chyba najlepsza część mojej garderoby. Widzu, to jest dropnięte z ziemi, wrzucona runa i chycony walor, który mi dodał co prawda super stata, bo lightning damage, no ale to jest jedyne tak naprawdę, czego ty, widzu, na chwilę obecną nie będziesz mógł mieć. No, możesz mieć, ale jest na to mniejsza szansa oczywiście. Także akurat róż, nie róż, czemu cały czas mi się to ze staffem myli, przepraszam, widzu.
Spear, super. Dalej, jak widzisz, gram ascendację rytualistki, więc już mam możliwość założenia trzech pierścionków. Podoba mi się to, jest to w miarę silne, co prawda, <laughs> no i to jest problem, pierścionków nie mam najlepszych i to sobie teraz omówimy. To jest, widzę, po prostu wrzucone cztery egzalty, trochę cold damage'a, jakieś rarity, elemental resy, cold resy. Pasowało mi to, po prostu mi to dało 12 resów za stratę resów 20, no to tak naprawdę mi praktycznie wyszło na 0, a jeszcze dodatkowo mam przecież inne statystyki. Ten pierścionek 2 damage, troszkę many, strength, fire, lightning res. To jest przyjemny pierścionek, to trochę pewnie z dłużej z nim pogram. To widzę po prostu, rolło mi triple damage. Założyłem, bo rolło triple damage, to jest oczywiście pierścionek do zmiany. Amulet jest, no, paskudny. Tak samo widzę, no pasek to jest pasek z 24 item levela. Nie, sorry, to jest 25 item level. To jest prawdopodobnie drugi akt pasek. Masakrycznie zły. Rękawiczki, gramy unik. Buty, no po prostu 15 movement speeda, będę je zaraz wymieniał pewnie na mapkach. Hełmik widzu to jest ten sam, który był w poprzednim materiale. Zresztą, jeśli go widzu jakimś cudem nie widziałeś, to naprawdę zachęcam nadrobić, bo tu możesz, wiesz, się teraz nie odnaleźć w tym, co tu się dzieje. I widzowie, to byłoby na tyle. Teraz jeszcze z moich planów odnośnie itemów, no to jest na pewno wymienić pasek, poszukać jakichś dobrych charmów przede wszystkim. No i oczywiście zacząć powoli craftować na przykład ekspedycją Speara, no bo jednak to jest Spear ok, ale on na pewno nie sprosta moim oczekiwaniom w endgame'ie. Szukamy, wiadomo, attack speedu, phys damage'a, lightning damage'a, +1 do level projectile skill, też spoko. I tu widzę potencjał na progres, mana on hit, bodajże jest, na pewno jest mana on kill, nie pamiętam, czy on hit. Wydaje mi się, że jeśli jest on hit, to pomoże. On kill do clearu mapek, ale on hit to na bossy. To jeśli byłby mana on hit, to wiadomo, szukamy, szukamy, jeszcze raz szukamy. Tak samo cała biżuteria jest do upgrade'u, ponieważ no, ta ascendancja dosyć mocno na biżuterii polega. Więc im lepsza biżuteria, tym potem w endgame'ie będę się lepiej czuł. I teraz widzę drzewko. Drzeweczko mamy następujące. Wychodzimy tak samo, jak wychodziliśmy wcześniej. Tutaj te punkciki już skasowałem, nie były mi potrzebne. Tutaj gramy oczywiście pod te alimenty, o które ci widzu wcześniej mówiłem. To będę grał, tylko musiałem cofnąć punkty, zaraz ci powiem widzu na co, ale to gramy. Tu idziemy tutaj w dół. Oczywiście, jeśli nie masz takiego levela jak ja, ja mam level 67, to te punkty, co tu są, dopiero te na przykład troszeczkę później. Najważniejsze notki, tu idziemy w dół, bierzemy Acceleration i Dance with Death. Tutaj jest wymagane, widzu, Dance with Death, nie możesz grać tarczy. Ja mogę założyć tarczę, ale jej nie gram, bo Dance with Death jest tak silne. Dodatkowo, tutaj całe włócznie poza tym accuracy ratingiem śmiesznym. Troszkę już zacząłem rozdawać w kryta jednak. Zobaczymy, jak ten kryt się sprawdzi, na razie testuję. Schodzimy tutaj w dół pod Elemental Damage i alimenty, czy elementy. Tutaj całe te kółeczko, no właśnie nie całe, sorry. Tutaj z Chance to Alimenty i Force of Nature. Oczywiście Lightning Damage z Lightning Rodem połączony. Tutaj dalej te notki związane z krytem, no bo tego kryta chcę przetestować.
Oczywiście idąc tu w górę, dodatkowy attack speed, na pewno tu jeszcze dużo ta notka mi doda. I teraz ten tech, który zacząłem wprowadzać powoli, to znaczy pod Electrocute Build Up, aby te power charge, które już wcześniej omówiliśmy, były jak najczęściej, praktycznie co hit. Dzięki temu wzmocnione pin, tak naprawdę widzu, potraktuj to, że to w pewnym stopniu dodaje ci aż 3, te dwie notki, bo tutaj jest też oczywiście Electrocute Build Up, potraktuj to jako 50% more obrażeń i dodatkowo jeszcze ten Electrocute Effect. Super sprawa, to jest widzu moim zdaniem na chwilę obecną must have. I naprawdę, jeśli widzu cię jeszcze nie stać na te rękawiczki, czyli Kitoko's Current, zbieraj egzalty i kupuj. Jeśli grasz Lightning Rangerkę, na przykład podobną do mojej, koniecznie zaopatrz się w te rękawiczki i zrób ten Electrocute Build Up i oczywiście graj z notką Combat Frenzy, bo to jest chore, chore źródło obrażeń. Jeśli chodzi o dalszą progresję mojego buildu, zastanawiam się. Jest tu kilka notek, o których myślałem, żeby wziąć coś z projectilami. Dalej będę szukał kryta, więc prawdopodobnie teraz, idąc z tego miejsca, zahaczę tutaj o to Dexterity, pójdę tutaj w Evasion Rating, bo jednak ta defensywa na mapkach się przyda, pójdę tutaj i tu są notki z krytem. Bardzo możliwe, że o te notki z krytem zahaczę. Idąc w górę, postaram się jeszcze, tylko że to jest dużo punktów, no może mi się jakoś uda. Tutaj może ten kryt, no to ma sens, widzowie. Idąc tutaj po krycie, tutaj jeszcze zahaczę o kryta i tutaj te notki, zwłaszcza ta mnie bardzo interesuje, czyli 15% more maximum lightning damage w połączeniu z lightning rodem, który dwukrotnie roluje nam rolki obrażeń, super sprawa. Tutaj dodatkowo ten elemental penetration, czy lightning penetration, tutaj dodatkowo lightning penetration, a reszta myślę, że gdzieś jeszcze zajrzę tutaj po jakieś evasion, może ten coś z movement speedem, coś z dexem, zobaczę, kiedy dropną mi Hands of Wisdom and Action, także możliwe, że coś tutaj będę inteligencji dorzucał, możliwe, że coś dexa znowu będę dorzucał, także pomysłów jest wiele, na pewno widzę w momencie, kiedy będę teraz na mapach tier 16, to pojawi się trzeci materiał, jakby prawdopodobnie ostateczny, ewentualnie może jeszcze będzie poradnik tym materiałem do bossów, ale będzie część trzecia, więc widzu nie przegap, daj subka, daj lajka, ja jestem Baltazron, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, pa pa!